Przez Efes, Loreto do Warszawy na Ostródzką. Przychodzisz do nas jako ta, która chce nam okazać miłość. Przychodzisz do nas jako ta, która chce dać, dać nam poczucie bezpieczeństwa w ramionach matczynych, pod Twoim płaszczem, tej szczególnej, potężnej wspomoży, wspomocy wiernych, tej, która ciągle chcesz orędować i przytulać nas do swojego serca i wypraszać nam potrzebne łaski. Proszę Cię, Maryjo, otwórz nasze serca i poprowadź je do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, aby jak najwięcej z nas, z parafii Świętego Mateusza, mogło oddawać Tobie cześć, a przez Ciebie, przez Twoje niepokalane serce Twojemu Synowi. Niech to miejsce i ta parafia będzie Twoim szczególnym miejscem, upatrzonym i wybranym, gdzie jest szczególnie czczony Twój ukochany wielbiciel, święty Gabriel od Matki Bożej Bolesnej, który Cię ukochał stojącą pod krzyżem. Ty bądź naszą orędowniczką w trudach, cierpieniach, troskach, radościach i wszelkich sytuacjach. Bądź jak ta, która ciągle nas woła do tego, abyśmy zrobili wszystko.
Pragniemy, aby głos tej pieśni umacniał wiarę każdego z nas. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo. Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens. Gdy wymawiamy imię Twoje, znika w nas smutek, rozpacz i łzy. Serce napełnia się pokojem i znów nadchodzą radosne dni. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo. Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo.
Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens. Ty, która mieszkasz w sercach naszych i jesteś z nami każdego dnia. Pomagasz znosić ból cierpienia i dźwigać krzyże, Maryjo. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo. Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo. Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens. Wszyscy śpiewamy Tobie dziś Magnificat, Maryjo. Pragniemy, aby głos tej pieśni umacniał wiarę każdego z nas. Szukam z Tobą w moim życiu śladów Boga, Maryjo. Poprzez Ciebie dzisiaj pragnę odnaleźć prawdę i wiary sens.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Moi drodzy, dzisiaj nas gromadzi Matka Boża Loretańska. Formularz mszalny jest o Najświętszej Maryi Pannie, Matce Świętej Nadziei, bo ona jest tą, która przyniosła na świat nam nadzieję lepszego życia, ratunku, pomocy i wsparcia i błogosławieństwa, bo ona jest tą, która w, w ciemności, w grzechu świeci nam jak zorza, jak gwiazda wschodząca, zapowiadająca wschodzące słońce Jezusa Chrystusa.
Czytanie z Księgi Syracydesa. Przed wiekami, na samym początku mnie stworzył i już nigdy istnieć nie przestanę. W świętym przybytku, w Jego obecności zaczęłam pełnić świętą służbę. I przez to na Syjonie mocno stanęłam. Podobnie w mieście umiłowanym dał mi odpoczynek. W Jeruzalem jest moja władza. Zapuściłam korzenie w sławnym narodzie, w posiadłości Pana, Jego dziedzictwie. Jam matka pięknej miłości i bogomyślności, i poznania, i nadziei świętej. We mnie wszelka łaska drogi i prawdy. We mnie wszystka nadzieja życia i cnoty. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy mnie pragniecie, nasyćcie się moimi owocami. Nauka bowiem moja jest słodsza nad miód, a posiadanie mnie nad plaster miodu. Pamięć moja nad pokolenia wieczne. Którzy mnie spożywają, dalej łaknąć będą, a którzy mnie piją, nadal będą pragnąć. Kto mi jest posłuszny, nie dozna wstydu, a którzy przeze mnie działać będą, nie zbłądzą. Którzy mnie objaśniają, będą mieć życie wieczne. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele. Była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i Jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa rzekła do Niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka Jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stąpi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stąpie wodą. I napełnili je aż po brzegi.
Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem i nie wiedział, skąd ona pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie. Nie widzę.